Dzisiaj jest ten dzień, kiedy zaczynamy robić zdjęcia i filmy do mojej kampanii, która powstaje w związku z premierą kolekcji torebek D A K X MsDoncellita. Nigdy jeszcze tego oficjalnie nigdy nie powiedziałam i to jest tak dziwne uczucie. Mega się cieszę. Jest to kolekcja, która w tym momencie jest już w przedsprzedaży, bo kiedy oglądacie tego vloga, to wszystko już ruszyło. Ja to nagrywam jeszcze prawie że dwa tygodnie przed, więc nie mogę się doczekać, aż to zobaczycie. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii na temat tego, co stworzyłam. Jest to chyba najbardziej charakterystyczna rzecz, jaką mogłabym stworzyć, jeżeli chodzi o torebki i ogólnie ten temat, więc mam nadzieję, że jest to coś, co przypadnie Wam do gustu. No a właśnie, zaczynamy to wszystko, już Wam pokażę skąd. Zaczynamy robić filmy i pierwsze zdjęcia po prostu w kuchni. Na tle tych zasłon, które mamy. Przyniosłam też pampasy, żeby to wyglądało fajnie. I to są właśnie moje trzy plecaczki stworzone razem z D A K. Chcieliśmy tu tutaj nagrać i za każdym razem, no tak, ty się pojawiasz i wszystko zasłaniasz. Idziemy na pierwszą oficjalną sesję i dzisiaj zajmujemy się brązowym plecakiem. I teraz jaki jest mój pomysł na foto? Ogólnie chciałam utrzymać wszystko w takich odcieniach beżo-brązowych. Mam też kawę jako jakiś tam em, dodatek, żeby było ciekawiej. I jesteśmy teraz przy Teatrze Lalek. Chciałabym coś zrobić właśnie z tej zewnętrznej strony, bo zawsze tutaj fajne zdjęcia wychodzą, ale też pewnie pójdziemy tam dalej. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jaką stylówkę wybrałam, więc chodźcie.
Listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can see shit cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. I try to help you, but you keep reading between the lines. There's nothing there for you to complicate.
Widzicie coś, czy nic nie widzicie? Zrobiliśmy w sumie już trzy foty, idzie nam super szybko, ale musimy też się śpieszyć, bo super szybko słońce zachodzi.
No, dziwnie szybko. Już jest właśnie za...
No właśnie wiem. Ale pokażę Wam jedną, która mi się mega podoba.
Używaj kółeczka.
Nie, nie będę używać kółeczka. O, obczajcie to. <gasps> Widzicie? Nice. Kto ma takie zdolności?
Ja.
Nie, dobra, ale to już musimy udoskonalić.
Tusiu, co nam wszystkim powiesz?
Nie, nie pokazywałam wam, jak nagrywaliśmy wszystkie filmy, bo jesteśmy przy forum kulinarnym. E, I no tu jednak jest dużo więcej ludzi, ale nagrywaliśmy na przykład takie fajne rzeczy. I jeszcze nagrywałam też pionowo. Czekajcie, zaraz wam pokażę coś. Dlatego, o, to wygląda fajnie. Dlatego, że chciałabym też takie stworzyć krótkie filmiki na Instagrama. Dlatego właśnie robiliśmy takie rzeczy. U, to ujęcie jest super. Zobaczcie, tak od góry, od dołu. I tu moja twarz, haha, ale zaraz nie będę. <laughs> Dobra, widzę, że jest prześwietlone. Ale właśnie robiliśmy to. No i co? I już jest ciemno, więc nas... nie mam zegarka, żeby mi nie przeszkadzał w zdjęciach. Ale następnym razem musimy przyjść wcześniej, bo ja nie jestem usatysfakcjonowana ze wszystkiego. Bo wolałabym jeszcze mieć chwilę, żeby zrobić e, jeszcze jakieś zdjęcie takie po prostu, powiedzmy, że bardziej kreatywne niż stricte produktowe. Bo no nie wiem, teoretycznie u siebie mogłabym wrzucić, zaraz wam pokażę, które. Bo tu mam tej, tej całej sylwetki, ale to nie do końca. To jest piękne, ale no właśnie coś takiego może którejś z tych y, uda mi się jakoś tak fajnie to obrobić i wrzucić. No ale chciałam właśnie coś jeszcze. A tu już nie wiem, czy damy radę tak po ciemku. Ej, ale chociaż to są ładne światełka, może... Ej, a spróbujmy tak od dołu. Z innej perspektywy. Zrobimy? Dobra, to spróbujmy. Zrobione?
Tak, wiesz co mi obiecałaś za to?
Pierwsza sesja odhaczona.
Wiesz co mi obiecałaś?
Nie.
Pankejki.
No już jest późno. Pankejki nie są fit, no co ty.
Ale obiecałaś mi. Mówiłaś, obiecała.
Mogę ci zrobić w domu.
Obiecuję ci, Alan, że pójdziemy na pankejki, jak skończymy.
Nie, ty sobie teraz kpisz, aż tak bardzo to nie mówiłam.
A w ogóle nie mówiłaś.
No właśnie. Ale udało nam się jeszcze e, przeczekać, a tak naprawdę to po prostu cały czas coś robiliśmy e, i wszyściutko się zapaliło, więc też jest fajnie. Jeszcze jakieś zdjęcia udało nam się, więc pierwszy dzień, no bo daj klik, odpowiedź, całość, czekaj. Pierwszy dzień sesji takiej oficjalnej zakończony. To jeszcze outfit, bo tak jak obiecałam, będę Wam też mówiła, jakie miałam e, stylówki, więc e, płaszcz mango. Zastanawiam się, czy nie kupić takiego samego czarnego, bo bardzo podoba mi się, jak w nim wyglądam. Czasami troszeczkę wydaje mi się, że może mnie przytłacza przez to, że on jest taki duży, Trudno, już mnie chyba słychać, do tego mam body z New Yorkera, to jest takie zwykłe, proste. Spodnie są nowe i to są dzwony z Bershki, bardzo wygodne, fajnie się w nich chodzi i moim zdaniem dobrze wyglądają na sylwetce, więc jak coś to polecam. Mierzyłam też takie same z Pull and Bear i chyba nawet właśnie na tym TikToku Wam pokazałam, bo ja wzięłam dwie pary i jednak te z Bershki bardziej mi się podobają. Do tego mam pasek z Reserved, buty Buffalo, bransoletki są z H M U, naszyjnik jest z H M U, kolczyki są z Rossmanna i plecaczek Dag X MsDoncellita. Dobra, to teraz Wam pokażę, jak wygląda całość. Czyli prosto, klasycznie. E, chciałam właśnie, żeby większą uwagę skupił plecak i żeby to wszystko pasowało. Chciałam właśnie, żeby było takie beżowo-czarno-brązowe klimaty i chyba mi się udało, więc jestem zadowolona. Siemka, ja właśnie skończyłam nagrywać film na MsDoncellita, ale jest dzisiaj ładna pogoda, czyli oznacza to, że idziemy dzisiaj na drugą sesję. Nie wiem jeszcze z którym plecaczkiem, czy z tym czarnym, czy z zielonym, bo muszę jeszcze ogarnąć stylówkę do tego. I pomyślałam, że zielony zrobimy gdzieś przy Moście Grunwaldzkim, a czarny może w okolicach Uniwersytetu Wrocławskiego, tego głównego gmachu, bo tam jest przepięknie i wydaje mi się, że właśnie klimatycznie będzie pasowało, ale jeszcze nie wiem, jakie chcę dokładnie stylówki mieć do tego. Mam coś tam w głowie, ale jeszcze zobaczymy. Ale słuchajcie, mam nowe paznokcie i w ogóle trochę stresowałam się, żeby nie ujawnić tego za szybko, dlatego że paznokcie mam w kolorach plecaka. Ja lubię robić, jeżeli właśnie coś tworzę fajnego, takiego większego, żeby zrobić sobie też z tej okazji konkretne paznokcie, bo no po prostu jest to fajna pamiątka. Tak samo jak wypuszczałam kolekcję z Glam Shopem, miałam zrobione paznokcie na wzór mojej palety. A jeżeli chodzi o paznokcie z okazji wypuszczenia plecaków, to po prostu zrobiłam w kolorach, czyli mamy tutaj czarny, zielony i brązowy i wiecie co, ja tyle szukałam tego zielonego i brązowego, że wy sobie tego nawet nie wyobrażacie. Ja nie wiem, mi się wydawało, że są raczej standardowe kolory, ale nie. I teraz ten brązowy to jest Dark Coffee z Semilaka, a ten zielony jest z Neonail, ale kurczę, teraz nie pamiętam jaki, a, a lakier zostawiłam Agnieszce, no bo przecież nie potrzebuję ich e, u siebie mieć w domu, więc nie wiem, no a czarny to jest po prostu zwykły czarny lakier, więc tak to wygląda. Jestem bardzo zadowolona i chciałabym zrobić fotę, myślę, że może z brązowym plecakiem, żeby, no wiecie, te standardowe zdjęcia paznokci, które ja robię, więc myślę, że to też fajnie by wyglądało. No ale najpierw ważniejsza rzecz, muszę ogarnąć stylówki. Tutaj jeszcze mam z tyłu taki mały bałagan, bo właśnie nagrywałam O, tu możecie lepiej zobaczyć. Z, z Zary Haul. I teraz wczoraj właśnie też jeszcze kupiłam taki fajny sweter w H M-ie. Czekajcie, pokażę Wam. O, coś takiego. To jest w ogóle nie do końca mój styl, ale stwierdziłam, że jest to coś innego, coś fajnego, mogłabym spróbować. I pomyślałam właśnie, że to i może do tego white legi i to byłaby stylówka, czarne white legi i to mogłaby być stylówka pod czarny plecak. Kupiłam też w Zarze te spodnie, więc one też na przykład by wyglądały cudnie z tym czarnym plecakiem, ale też nie wiem, czy one za bardzo nie odwrócą właśnie uwagi od plecaka. A jeżeli chodzi o zielony plecak, to myślałam, żeby ubrać wszystko czarne. Kupiłam też, to częściowo jest kupione po prostu stricte pod sesję, ale nie, że, nie, czekajcie, nie, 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 że stricte pod sesję, że ja to zaraz oddam do sklepu, ale że właśnie szukałam takiej rzeczy, żeby mi to fajnie klimatycznie pasowało. Oczywiście metka zostanie wyrwana i będzie okej, żeby nie było, że y, kupuję sobie ciuchy, robię zdjęcia i oddaję. Ym, co chciałam powiedzieć? Aha, zielony plecak i myślałam, żeby zrobić total czarny look z czarnym topem na tą marynarkę, bo kupiłam też genialną w Mango. Do tego spodnie, chyba rurki i takie masywne czarne buty, które mam z Bershki. Myślę, że to mogłoby fajnie wyglądać. W ogóle fajnie by wyglądało, jakbym miała jeszcze... Czekajcie, ktoś cały czas do mnie pisze. Em, jakbym miała jeszcze czarny golf. Ale nie czuję się jakoś super w golfach, więc to może już odpuszczę. E, ale co myślicie? Fajnie to może wyglądać, nie? Więc jak ogarnę, to Wam pokażę. Dobra, słuchajcie, założyłam to, co Wam mówiłam. I mam ten zielony. Czekajcie, odsunę to jeszcze. Zaraz to posprzątam. Ale patrzę na razie, czy mi się to podoba, czy nie. I wydaje mi się, że to wygląda spoko. Ta marynarka jest naprawdę fajna, jak coś, ona jest właśnie z Mango. Em, dodałabym tu jeszcze pasek. I ten naszyjnik chyba bym zostawiła. I myślę, że to wyglądałoby dobrze. I chciałabym, żeby to dobrze się wybijało i później po prostu jak edytuję zdjęcia, no to jednak lepiej jest edytować zdjęcia, które są zrobione w dobrym świetle. Więc myślę, że to wygląda fajnie, bo chciałabym właśnie też skupić się na takich stylówkach jesiennych, a nie, że super letnich, jako że to jest też kolekcja jesienna. Ewentualnie bym sobie jakąś kitkę, kurczę, kitka jest średnio elegancka, ale też nie chciałabym mieć rozpuszczonych włosów, bo przez to, że ja mam ich tyle. Ja wam pokażę, jak ja wyglądam. No, co?
Dziesięć. Dziesięć.
Co dziesięć?
Włosów.
Co ty nie, ale chodzi o to, że kitka, a rozpuszczone, przez to, że ja mam je długie, to boję się, że wiecie, to wszystko po prostu za dużo się dzieje.
Nie, tak to lepiej wygląda. No to zrobisz.
Więc chyba znowu będę musiała zrobić kok. No nie wiem. Zaraz zobaczę. Pomyślałam, że fajnie będzie wyglądał słonecznik na zdjęciach, bo pasuje mi właśnie kolorystycznie, więc jesteśmy na rynku i bierzemy te po siódemkę, trzy i powinno to dobrze wyglądać. Kupiłam słoneczniki i w ogóle wiecie, co jest zabawne? Że jak szliśmy kupić te słoneczniki, to dwie inne osoby też już miały słoneczniki i jak kupowaliśmy, to jeszcze jedna pani kupowała i tak się zastanawiam w sumie, czy dzisiaj jest jakiś dzień słoneczników, czy o co chodzi. A ja kupiłam dlatego, że po prostu one pasują mi do tego, co dzisiaj chcę zrobić. Więc mam takie trzy piękne. A lecimy teraz na Uniwersytet Wrocławski.
Zostałem zwolniony.
Wiecie co, przeszliśmy całe miasto, jestem tak podirytowana, bo nigdzie nic mi nie pasuje. I przyszliśmy...
Jak ty ładnie to nazwałaś, podirytowa...
Co?
Jak ty ładnie to nazwałaś, podirytowana.
Nic mi nie pasuje, tutaj też nie jestem sto procent zadowolona, bo jest ciemno. Ale jak nie zrobimy tutaj, to już nie zrobimy dzisiaj nigdzie.
Marta jest tak podirytowana, że mnie zwolniła.
Nie, bo ja chcę to zrobić już sama, jak nie jestem ja na focie, to...
I'm guessing that's just another sign of growing up. You're growing old, your life keep passing by. Up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now, have you given up? I will never stop, yeah.
I tak mniej więcej wyglądają zdjęcia. Tutaj mamy akurat plecak od tyłu. No, dawaj szybko. Tutaj próbowaliśmy z bliska, ale te z bliska nam dzisiaj nie szły. A ostatnio jak robiliśmy, to dwa zdjęcia i było git. Tu mamy całości z boku.
sześćset zdjęć.
Tak sobie kicałam w tą i z powrotem. <laughs> Nie, ale ogólnie myślę, że nie jest źle. Te, te słoneczniki w ogóle...
Tamte były lepsze, ale nie są złe.
Te słoneczniki w ogóle wydaje mi się, że fajną robotę tutaj zrobiły na tych zdjęciach. Więc ogólnie jestem zadowolona. No dobra, i jesteśmy po... Udało się. Troszeczkę wam pomogłam, ale znowu działali, działaliśmy pod ym, presją czasu. Przez to, że chyba godzinę zajęło nam znalezienie tego miejsca. Która jest teraz godzina? Aha, osiemnasta czterdzieści.
Godzinę robiliśmy.
Więc godzinę mniej więcej zajęło nam zrobienie. Na początku, słuchajcie, w ogóle nie mogliśmy się ustawić. Oboje już byliśmy źli, bo ja byłam zła przez to, że nie mogłam znaleźć tego miejsca. A jak już coś znaleźliśmy, cokolwiek nie robiliśmy, nie wyglądało to tak, jak bym chciała. I ja też nigdy nie pozowałam w ogóle w marynarkach. I to może się wydawać głupie, ale nie zawsze to wygląda dobrze.
Ciężko.
Wy na przykład patrzycie się w lustro i stwierdzacie, że wyglądacie genialnie, a potem e, robicie zdjęcia i za nic ten outfit po prostu nie chce wyglądać dobrze, ale ostatecznie wydaje mi się, że fajnie to ograliśmy i z każdą pozą coraz lepszy miałam humor. Później już, słuchajcie, nawet się uśmiechałam. E, Alan również, więc to się ceni. A teraz wam pokażę ostatecznie, co miałam na sobie. I w ogóle, kurczę, miałam mieć rozpuszczone włosy, ale to nie wyglądało dobrze na zdjęciach, więc musiałam je związać po prostu w kitkę.
Tragicznie to zrobiłam, no ale już dobra, pokazuję. Czyli w sumie zostałam ze wszystkim to, co Wam mówiłam, czyli marynarka Mango, body Zara, spodnie Zara, pasek jest z D A G we współpracy z L G S. W ogóle super jest, jeżeli się zastanawialiście nad jakimś paskiem, to ten bardzo polecam. No i buty to są te z Bershki. No i teraz Wam pokażę całość. I to tyle. Więc przynajmniej jeszcze jedna sesja przed nami, więc wtedy się widzimy. Hejka, witam Was w ostatni oficjalny dzień robienia zdjęć. Makijaż mam już zrobiony i teraz czas na włosy. Pomyślałam, że dzisiaj bym je polokowała lokówką i zrobiła jakiś taki już konkretnie um, kucyk, ale taki wyższy z zasłonięciem gumki. No i dzisiaj idziemy na zdjęcia. Zastanawiałam się gdzie, bo myślałam o dwóch miejscach. Albo o Dworcu Świebodzkim, albo o Moście Grunwaldzkim. I jednak, czekajcie, wezmę sobie jeszcze trochę suchego, suchego szamponu, żeby mieć lepszą teksturę we włosach. I jednak chyba pojedziemy najpierw um, na most, dlatego że no to jednak jest miejsce, które wydaje mi się, że bardziej się ze mną kojarzy. I jest tam więcej miejsc, gdzie ewentualnie moglibyśmy te foty zrobić. Ale w ogóle ten suchy szampon jest spoko. To jest I G K First Class Charcoal Detox Dry Shampoo. On jest droższy, bo on jest z Sephory, ale to jest chyba jedyny szampon suchy, który aż tak bardzo wyciąga, nie wiem, tłuszcz, sebum z moich włosów. Tak serio, serio. Ja nie używam też jakoś bardzo często takich produktów, ale e, czasami jak idę po prostu tylko na siłownię i nie chcę mieć specjalnie, żeby pójść na siłownię włosów, no to do tego mi się fajnie sprawdza. No i od razu zobaczcie, że też mam podniesioną, podniesione u nasady te włosy. Dobra, więc kurczę, no teraz to mi się te włosy podobają, zostawiłabym je tak. Ale nie, wiem, że na fotach później będę się denerwować, bo też przez to, że te przednie pasma mam takie długie, właśnie może powinnam iść i je podciąć trochę. To czasami to wygląda jak taka dziewczynka z ringu. Ringu, ringu czy z ringa? No nieważne. To mi trochę przeszkadza, dlatego że ja mam dużo włosów, ale one są cienkie, przez co jak mam jakoś jak bardzo mocno mm, pocieniowane te włosy, to one po prostu wyglądają, że mam ich mało i że są, no, że jest ich mało po prostu. Więc raczej nie lubię tak bardzo mocno em, cieniować włosy, ale jednak jak patrzę na te laski na Instagramach i na Pinterestach i czasami też właśnie w życiu codziennym, jak one mają tę taką, taką fryzurę, wiecie, z tymi, z tą grzywką taką fajną z przodu, z takimi fajnymi, dużymi lokami.
No, to nie. Okej, słuchajcie, włosy jeszcze nie są zrobione, na razie tylko polokowałam, później je wystylizuję, bo nie chcę rozwalić od rozloków, ale to jest ta stylówka, o której myślałam. To jest ten sweter, o którym Wam mówiłam, który kupiłam w H M-ie właśnie z myślą o tych zdjęciach. I dzisiaj jeszcze znalazłam w H M-ie taki naszyjnik, jeszcze mam metkę, więc on chyba kosztował trzydzieści złotych, jakoś tak mi się wydaje. A teraz jest, była akurat, nie wiem czy jeszcze jest jak to oglądacie, minus dwadzieścia procent, więc stwierdziłam, dobra, spoko. Więc to i to. To jest nowe. Maltek się zepsuł. I teraz to jest dosyć długi sweter, ale wsadziłam go sobie w całości pod stanik, bo jednak jak wsadziłam go do spodni, to to za dużo tutaj się działo, a przy staniku wszystko się dobrze trzyma. I na dole mam wide legi czarne ze Stradivariusa, tylko wydaje mi się, że muszę je jeszcze wyprasować, ale ogólnie... A, i na stopach mam wansy. Trochę będę szastać i zamiatać podłogi we Wrocławiu tymi, znaczy podłogę, chodnik, tymi spodniami, bo zazwyczaj mam je do tych wyższych butów, ale wydaje mi się, że dzisiejszy styl mi bardziej, do dzisiejszego bardziej mi pasuje, pasują wansy. No i właśnie dzisiaj robimy zdjęcia z czarnym plecakiem i wydaje mi się, że to będzie wyglądać dobrze. Co myślimy? Czy jest git? Czy nie jest git? Więc ogarnę jeszcze włosy do końca i myślę, że będziemy spadać już na ostatnie zdjęcia. Dotarliśmy na miejsce i nie wiem jakim cudem wczoraj zachód słońca był po innej stronie, dzisiaj jest po innej. Żartuję, ale po prostu wczoraj jak szliśmy, to coś mi się ubzdurało, że zachód słońca był tam, a dzisiaj jest tutaj. Bardzo zależy mi na zdjęciach tutaj w tym miejscu. Nie wiem jak nam to wyjdzie, jako że jest to no fota pod słońce, ale zobaczymy, spróbujemy, co się uda zdziałać.
Now if you break it, I can take.
I jesteśmy już po, to są już takie foty, które może wrzucę na dniach bez torebki. Coś tam wam pokażę, jak te foty wyszły, ale nie lubię pracować pod presją czasu, a niestety słońce nie chciało poczekać, żebyśmy wszystkie foty zrobili, e, wiecie, na spokojnie, więc mega szybko musieliśmy to robić, ale myślę w ogóle highlight, konkret. E, musieliśmy w miarę szybko wszystko ogarnąć i myślę, że większość zdążyliśmy. Czy my oficjalnie zakończyliśmy robienie zdjęć?
Nie.
Jak to nie?
Czerwono coś
A, haha, fakt. Więc jeszcze zostały nam do zrobienia takie produktowe foty, e, czyli mam taką wizję, żeby na tej zasłonie tak podtrzymać po prostu ten plecak i tam wokół dać jakieś napisy fajne. E, tak.
Piękna wizja.
I jeszcze flatleje z tym, co się do tych plecaczków mieści. I to też myślę, że zrobimy albo na konsoli tej, która jest w tle do nagrywania, albo też na tym białym tle. Albo w ogóle przeniesiemy tą konsolę do tych zasłon.
Yeah.
I też będzie fajnie to wyglądać.
O, czad. Czad.
Jeżeli chodzi właśnie o takie zdjęcia na mieście, to pod sam launch myślę, że mamy wszystko. Na pewno będziemy jeszcze chodzić e, tak o launch.
Ty pięknie wymawiasz lunch.
E, na pewno będziemy jeszcze chodzić tak o po prostu na foty, bo no chciałabym zrobić troszeczkę tego więcej. O, to może być ładne. Nice. Teraz będę tutaj gadać jeszcze przez pół godziny o bezsensownych rzeczach, bo bardzo podoba mi się to, e, jak wygląda tutaj światło.
Nie ten vlog.
I tak jak mówiłam, zostało nam jeszcze do zrobienia flatleje, więc teraz je robię. Pomyślałam, że zrobię je na dworze. Więc wyłożyłam tutaj kilka rzeczy. Zmieści się jeszcze więcej, ale już nie mam pomysłu, co mogłabym jeszcze wrzucić. Więc oczywiście jakieś tam podstawowe kosmetyki. Nie mam w ogóle, nie mam portfela. Noszę tylko ten card holder, klucz od auta, spinka w razie co, okulary. I tutaj jest też jeszcze ten aparat, którym teraz nagrywam, więc teraz zmieniam plecak i robię kolejne. No dobra, czyli w tym momencie wszystkie zdjęcia, jakie ja miałam zrobić, już zrobiłam i chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda cały proces wybierania przeze mnie zdjęcia, później edycja i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynam zawsze oczywiście od wybrania sobie zdjęcia i ja robię to tak, że włączam sobie po prostu wszystkie J P G i i te zdjęcia, które mi się podobają, spisuję sobie ich numerki. Tutaj akurat przed chwilą też wybierałam zdjęcia i zazwyczaj z jednej, powiedzmy, że pozy wybieram sobie kilka, które mi się podobają najbardziej i potem sobie je zapisuję i wtedy decyduję, które konkretnie zdjęcie mi się najbardziej podoba i które chciałabym wrzucić, zedytować, cokolwiek. I teraz, kiedy już to wszystko sobie wybiorę, wrzucam wersję R A W, a nie J P E G do Lightrooma, dlatego że my zawsze też robimy właśnie zdjęcia w rawie, bo to umożliwia nam dużo lepszą edycję zdjęcia, dużo więcej można zmienić i dużo mocniej podkręcić to, żeby wszystko wyglądało dobrze i nieprzerysowanie. Więc wybieram sobie właśnie to, które chcę zdjęcie w rawie, wrzucam do Lightrooma i teraz zaczyna się dziać magia. Pierwszy krok to ucięcie zdjęcia do takiego wymiaru, którego potrzebuję. Zazwyczaj na Instagram jest to oczywiście cztery do pięciu. Tutaj te zdjęcia musiałam obrobić w trzy do czterech, Więc od razu sobie to robię, sprawdzam, które ułożenie będzie mi odpowiadało najbardziej. No i przechodzę do edycji kolorystycznej przede wszystkim. I teraz albo korzystam z presetów, które mam stworzone i zazwyczaj to jest jednak właśnie tak, że korzystam z tych presetów, wybieram ten, który najbardziej mi odpowiada i później pod dane zdjęcie sobie delikatnie ewentualnie coś tam pozmieniam. Na przykład jeżeli jest gorsze światło i nic innego nie działa, to maluję po prostu konkretną rzecz, czy to płaszcz, czy to moją skórę, bo zazwyczaj też jeżeli robimy już w takich godzinach, em, gdzie tego słońca nie ma, to skóra zawsze wychodzi tak szarawo. I też przez to, że ja jestem taka jasna, to nawet jak podkręcam sobie pomarańcz, to czasami moja skóra nawet się na pomarańczu nie łapie, ani na żółtym, po prostu żaden odcień nie odpowiada mojej skórze i wtedy, jeżeli chcę, żeby to po prostu wyglądało dobrze, to ją maluję i wtedy sobie podkręcam saturację, zwiększam sobie żółty, troszeczkę różowy i wtedy jeszcze troszeczkę daję highlights w górę, albo po prostu tą, ten główny do rozjaśniania i w ten sposób poprawiam to zdjęcie, żeby po prostu wyglądało dobrze, mimo tego, że światło było tragiczne. I tak jak na przykład teraz możecie zobaczyć, to zdjęcie było już robione może nie po zachodzie słońca, ale nie było już w ogóle słońca w tym miejscu i to zdjęcie na samym początku wygląda tak, no mdławo, więc tak wygląda już po edycji. Uważam, że dosyć dobrze mi tutaj poszło, ale właśnie to jest zdjęcie, którym, w którym edytowałam i skórę, i edytowałam kolor płaszcza, bo on też przez to, że jest takim kolorem ani to ciepłym, ani zimnym, no to żaden tutaj się nie łapał i musiałam to malować ręcznie. I tak właśnie będę robiła z każdym e, zdjęciem. Mam nadzieję, że taki szybki, e, może nie nawet tutorial, ale taki opis, co mniej więcej robię i jak to wygląda. Zawsze też podkręcam clarity i zwiększam ym, to takie odmglenie, to się nazywa dehaze, żeby to zdjęcie jeszcze nabrało takiej fajnej głębi, więc to są te kroki, które robię w Lightroomie, tam jeszcze parę innych, ale takie najważniejsze. Jeżeli chodzi o filmy, to tutaj korzystam z Final Cut Pro i zawsze ustawiam sobie tak, żebym miała dobrą rozdzielczość, jeżeli chodzi o filmy. No i tutaj kręciłam filmy pionowo, więc to, co teraz widzicie, jest ustawione jako wymiary na TikToka albo na Instastory i to spokojnie mogę od razu przerobić sobie też jako post na Instagrama, bo wtedy mamy inne wymiary. I jeżeli chodzi ogólnie o taki proces tworzenia takich krótkich filmów, to wygląda to tak, że najpierw wybieram sobie muzykę, z muzyki, muzykę biorę sobie z Epidemic Sound, to jest taka biblioteka z właśnie piosenkami, do których mam dostęp. Każdy twórca może sobie wykupić do tego dostęp i wtedy macie nieograniczoną bazę, stamtąd też biorę muzyki, piosenki do moich treningów na YouTubie. Więc wybieram sobie tą, która mniej więcej odpo- będzie odpowiadała mi klimatem. Wrzucam sobie do projektu, no i też wrzucam wszystkie te ujęcia, które miałam na aparacie. I potem już wybieram sobie klipy, które gdzie chcę mieć. Też bardzo często docinam je pod beat, jeżeli chodzi o właśnie piosenki. No i po prostu bawię się, czasami zrobię jakieś przejście, czasami zrobię takie na wpół em, przezroczyste i nałożę to na inne, e, albo zwolnię coś, przyspieszę jakiś efekt i tak dalej. No i po prostu wychodzi e, to, co będziecie mogli zobaczyć albo już widzieliście na Instastory czy na Instagramie. I tak właśnie ten proces wygląda, więc e, odezwę się do Was, jak już coś zrobię. Zgadnijcie, co właśnie nagrywałam. Czy ja kiedykolwiek nagram jakiś taki ważny film bez takiego efektu? Po prostu, słuchajcie, ja jestem tak spocona, jestem tak zestresowana, jestem tak podekscytowana, mam tyle emocji w sobie, ale właśnie nagrałam film z prezentacją plecaków. Mam nadzieję, że wyszło to dobrze, bo tak naprawdę byłam tak zestresowana, że nie wiem, czy powiedziałam wszystko. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście nie obyło się bez płaczu, standard, bez czerwonej klatki, standard, ale cieszę się, że to zrobiłam, bo też zależało mi na tym, żeby było dobre światło, a teraz mamy dzisiaj jeszcze ładną pogodę, dlatego też chciałam to nagrać dzisiaj. Czyli to był już ostatni krok w tym całym ogarnianiu rzeczy przed premierą. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Oczywiście, jeżeli jesteście <laughs> zainteresowani kupnem tych plecaków, to w tym momencie jest przedsprzedaż, gdzie możecie kupić te plecaki dwadzieścia procent taniej. Link będzie w opisie, jeżeli ten film wam, Was przekonał, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej, no to właśnie w czwartek wrzuciłam film z premierą, z prezentacją, wszystko tam zobaczycie, ale to pewnie wiecie, więc teraz mogę iść poddychać świeżym powietrzem, uspokoić się trochę, ogarnąć swoje emocje, no i po prostu działać dalej, więc dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, czy coś takiego Wam się podobało, no bo to raczej nie jest standardowy materiał, który nagrywam, ale teraz będę już kończyć. Dziękuję i do zobaczenia. Pa!